Zdrowie!
Sąsiedzi, nie śpijcie dzisiaj!
Wypierdalać do Nigerii! Do Nigerii!
Posłuchajcie porządnej muzy!
Następna odsłona węża!
Hubert! Hubert!
To on!
Opening.
Na co?
Ja, tyle.
Na wężowe
Na kamerę!
Kamerę! Machnie! Zdjęcie!
Co to będzie?
Ej, gdzie jest Szaku?
Słuchajcie! Ja myślę, że to jakaś bielizna.
Gdzie jest Szaku?
Czaku nie ma, słuchaj.
No, damska!
Tak już się schował.
Czaku gone.
Wężu od zawsze, od zawsze marzył o stringach.
Gdzie jest Szaku?
Stringi.
O!
O!
No ale nie, no nie.
Ja.
Nie, nie! O wodach! On chciał wody.
Nie, no ale stringi były kupione.
Po golfowym by sobie chodził.
Nie wiem.
Bardzo ciekawe, bo sobie nie przypominam, żebym kuźwa marzył kiedyś o stringach.
Nawijaj, więzu!
A ja myślę, że...
Ale wężu, to są, wiesz, prezenty dla zwały, ne?
To są majtki.
Stringi musisz nosić.
Ale wiesz co jest najgorsze? Że to wszystko trzeba ubrać!
Jednorazowe bielizna dla węża.
Czarne. Czarne. Czarne stringi, czarne.
Twoja dusza.
Czarne stringi!
Aaaa.
Czarne stringi dla węża!
Ujrzeć radość węża.
Otwieraj, otwieraj!
Bezcenne.
I... Surprise!
Zakładaj, zakładaj! Wejdzie, wejdzie! Dawaj, dawaj, dawaj! Na kapturek, na kapturek! Na kapturek, na kapturek, wejdzie!
Nie, nie, nie no.
Nie, wejdzie akurat!
Czesio jest zajebisty.
Nie lubię się publicznie obnażać.
Dawaj, czesio.
O, tak, tak.